Chciałabym, żebyście wszyscy państwo tu na sali wiedzieli, ale również żeby widzowie i telewidzowie wiedzieli, że dzisiejszego dnia Prawo i Sprawiedliwość wybiera na przewodniczącego Komisji do spraw zbadania pedofilii osobę, która współpracuje z fundamentalistyczną i religijną organizacją Ordo Iuris. I to jest hańba dla państwa polskiego, że taka osoba będzie stała na czele tej komisji. Korzystając jeszcze z tego, że mam 45 sekund do mówienia, chciałabym zwrócić uwagę również, że ta komisja na pewno nie będzie pochylała się nad pedofilią wśród kleru. A naszym zadaniem było wyjaśnić sprawy, które były chociażby prezentowane w filmach braci Sekielskich, w jednym i w drugim. Chciałabym zwrócić uwagę, że jedyną organizacją w Polsce, która systemowo ukrywa pedofilów, jest Kościół katolicki w Polsce. I chciałabym, żebyście państwo to wiedzieli i powtórzę jeszcze raz, osobę, którą wybieracie dzisiaj na przewodniczącego Komisji do spraw zbadania pedofilii, jest to osoba, która współpracuje z fundamentalistyczną i religijną organizacją Ordo Iuris i to jest hańba dla polskiego parlamentu.
Nie zakrzyczycie prawdy o tym, że nie chcecie dążyć do wyjaśnienia tych przestępstw. Udawaliście, że film Sekielskich się nie wydarzył. Uważacie, że każdych pedofilów, proszę państwa, każdych, bez względu na to, czy nosi spodnie, sukienkę czy sutannę. A komisja miała być bezstronna. Komisja w tym składzie bezstronna nie będzie i Wysoka Izba powinna mieć chwilę na refleksję. Dlatego prosimy pani marszałek o przerwę, możliwość zapoznania się ze szczegółowym biogramem pana kandydata na przewodniczącego, prawdą, a nie tylko informacją o jego publikacjach i wreszcie, żeby Wysoka Izba stanęła po stronie ofiar dzieci, ofiar pedofilów. Nie ukrywajcie ich ani w waszych szeregach, tych przestępców, ani w innych miejscach. Instytucja, która ma wyjaśniać zbrodnie pedofilii, ma wyjaśniać je wszędzie, uczciwie i bezstronnie, a wasz krzyk pokazuje tylko wasz strach.
Pan doktor habilitowany Błażej Kmieciak w istocie związany był z jednym z konserwatywnych think tanków, natomiast nie ma powodu żadnego, aby był to argument, który ma kogokolwiek dyskwalifikować. Ta decyzja, żeby zaproponować właśnie doktora habilitowanego Błażeja Kmieciaka na przewodniczącego tej komisji, to pozytywne zaskoczenie po odrzuceniu wcześniej propozycji opozycji, czyli księdza Isakowicza-Zaleskiego. Pan Kmieciak, wbrew temu, co się spodziewaliśmy, że PiS zaproponuje osobę ściśle ze sobą związaną na przewodniczącego komisji, po to, żeby kontrolować przebieg działania tej komisji, taka decyzja na szczęście nie nastąpiła. Zaproponowany został fachowiec, naukowiec, człowiek, którego doświadczenie bardzo trudno zakwestionować, dlatego tutaj lewa strona sceny politycznej skupiła się na oszczerstwach, na pomówieniach. Zachęcam, żeby darować sobie te pomówienia, bo naprawdę niczemu dobremu to nie służy. I tutaj jako Konfederacja będziemy głosować za tą kandydaturą. Uważamy to za wybór merytoryczny.
Państwo atakują kandydata za to, że Przyznaje się do tego, że deklaruje swoją wiarę. Chciałam zwrócić uwagę, że w Polsce większość Polaków deklaruje swoje wyznanie wiary katolickiej i bardzo państwa proszę, apeluję, żeby państwo to uszanowali. Nie ma powodu do tego, pani poseł, żeby tutaj z tej mównicy wracała pani do czasów PRL-u. Ja rozumiem, że państwo jako tacy naturalni spadkobiercy tamtych czasów za nimi tęsknią, ale dzisiaj w Polsce panuje demokracja, każdy ma prawo do swobody wyznania, sumienia i bardzo proszę nie atakować osoby wierzące z tej mównicy. Dziękuję bardzo.